Witam pięknie. Rozmówki polsko-piłkarskie, dwudziesty ósmy dzień grudnia. Dzisiaj urodziny obchodzi OrestLenczyk, siedemdziesiąte ósme urodziny Nestora polskich trenerów, mistrz Polski z Wisłą Kraków w siedemdziesiątym ósmym roku, w dwa tysiące siódmym wicemistrz Polski z G K S-em Bełchatów, kilka lat później Mistrzostwo Polski ze Śląskiem Wrocław i między innymi awans z Zagłębiem Lubin do Ekstraklasy. siedemdziesiąte ósme urodziny pana Oresta Lenczyka. Wszystkiego najlepszego byłemu już trenerowi Nestorowi wśród polskich trenerów. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Między innymi też dzisiaj urodziny obchodzi napastnik Piasta Gliwice Jakub Świerczok. Dzisiaj ponownie na moim kanale Na Tapecie. Na tapecie będziemy rozkładać ósmy klub Ekstraklasy po rundzie jesiennej LechiaGdańsk. Wczoraj między innymi rozkładaliśmy siódmą ekipę piłkarskiej Ekstraklasy. Był to, była to Jagiellonia Białystok. Przechodzimy do Lechii Gdańsk. Taka sama formuła jak z poprzednimi siedmioma klubami. No to zaczynajmy. LechiaGdańsk, ósme miejsce w Ekstraklasie, finalista Pucharu Polski poprzedniego sezonu, porażka po bardzo dobrym meczu w Lublinie z Cracovią dwa do trzech. Gdańszczanie dwa sezony temu grali w eliminacjach Ligi Europy, między innymi, no między innymi z Brøndby Kopenhaga grali bardzo dobry mecz w Gdańsku, gdzie powinni wygrać wysoko, wygrali dwa jeden, no i przegrali w Kopenhadze z Brøndby po dogrywce i odpadli z eliminacji do Ligi Europy. Jak ja oceniam gdańską Lechię po rundzie jesiennej? Oceniam przeciętnie. Wydaje mi się, że jest to bardzo przeciętne miejsce, zważywszy na to, jaki Lechia ma skład, jaki potencjał finansowy i przede wszystkim kadrowy, bo wydaje mi się, że i trener, i skład, i finanse, wszystko w Gdańsku się zgadza. Był, tak jak mówiłem, finał Pucharu Polski przegrany. No w tym sezonie Lechia gra bardzo słabo. Przeciętnie to i tak moim zdaniem jest dobrze, bo gdańszczanie u siebie z siedmiu spotkań w Gdańsku wygrali tylko trzy i to też ten, tym ostatnim meczem jesieni w Krakowie, pokonując Cracovię, wywindowali się na to ósme miejsce w tabeli. Mają teraz, jak dobrze liczę, w tabeli dziewiętnaście punktów i tak jak mówię, u siebie trzy zwycięstwa, cztery porażki, na wyjazdach jest ciut lepiej, trzy zwycięstwa, remis i trzy porażki. Jeżeli chodzi o mocne strony Gdańszczan, na pewno długofalowa praca Piotra Stokowca. W marcu minie trzy lata szkoleniowcowi Lechii Gdańsk. PiotrStokowiec przed Lechią trenował Zagłębie Lubin, trzy i pół roku w Lubinie, tutaj już prawie trzy lata w Gdańsku, aczkolwiek przed meczem z Cracovią chodziły różne głosy, że PiotrStokowiec może zostać zwolniony w przypadku porażki przy Kałuży. Stało się inaczej, Lechia zagrała ostatni mecz bardzo dobrze, wygrała trzy do zera, ale grają bardzo gdańszczanie chimerycznie.
Mają problemy z punktowaniem i te dziewiętnaście punktów, tak jak mówię, to też zasługa tego ostatniego meczu, że z szesnastu skoczyli na dziewiętnaście i te trzy zero w Gdańsku. Po naprawdę dobrym meczu i Gdańszczanie mieli kilka spotkań w tej lidze, gdzie naprawdę fajnie się ich oglądało, ale za chwilę przychodził taki mecz jak mecz w Gdańsku z Wisłą Płock, gdzie przegrali po bardzo słabym spotkaniu i mieli później problemy. Tak jak mówię, mocne strony to wydaje mi się, że to długofalowa praca Piotra Stokowca będzie trzeci rok, powtarzam. Wydaje mi się, że bardzo fajnie skompaktowany ten zespół, bo jest Woliński, jest Paixão, jest Hajdar, jest Jarosław Kubicki, jest Karol Fila, jest Bartosz Kopacz. No naprawdę, przede wszystkim DusanKuciak, znakomite moim zdaniem i skrzydła. Jest Rafał Pietrzak, przecież reprezentant Polski, ma kto dogrywać te piłki. Jest ten Kenneth Sajew, były piłkarz Anderlechtu Bruksela. No naprawdę ten skład moim zdaniem to skład, który powinien aspirować o grę, o najwyższe cele w naszej Ekstraklasie, no przynajmniej o europejskie puchary. Na razie po rundzie jesiennej tego nie widać. Lechia zajmuje ósme miejsce i tak jak tutaj jest mocnym, mocną drugą stroną, moim zdaniem jest niezła kadra, by walczyć o coś więcej w Ekstraklasie. Dokładnie wymieniłem te nazwiska, ale jest kilku innych młodych chłopaków. Jest Mateusz Sopoćko, jest Żukowski, mają tą zdolną młodzież, która, która jest odkrywana przez Piotra Stokowca i brakuje, nie brakuje moim zdaniem w Gdańsku kolejnych następców i dobrych piłkarzy, między innymi takich jak Ricardinho, który był znakomitym piłkarzem, i czy Traore też strzelali mnóstwo goli dla Lechii. Są następcy tych piłkarzy, będzie, mam nadzieję, że będą następcy między innymi FlavioPaixao, no ale tak jak mówię, miejsce w tabeli jest bardzo niskie, bo ósme miejsce to jest za niskie moim zdaniem na to, co, jaki jest stan posiadania, tak w cudzysłowie nazwy w Gdańsku. No i przejdźmy do słabych stron. No, tak jak powiedziałem już wcześniej, nierówna forma Gdańszczan, gdzie potrafią zagrać świetny mecz, tak jak było z Cracovią trzy zero, ale wcześniej zagrali bardzo słabe spotkanie, między innymi z Wisłą Płock. Potrafią zagrać niezłe spotkanie właśnie w Lubinie, gdzie z Zagłębiem szybko przegrywali, ale później cały mecz cisnęli, wyrównali i byli bliżsi zwycięstwa. Ale za chwilę przychodzi słabsze spotkanie, gdzie mają problem ze strzeleniem goli i później to prze... Później to przekłada się między innymi właśnie na to, że wyniki u siebie są bardzo słabe, bo to nie wychodzi nawet pięćdziesiąt procent zwycięstw. Trzy zwycięstwa z siedmiu meczów u siebie to jest bardzo słaby, słabe statystyki. Yy, właśnie i to jest też ciekawa sprawa, bo drugim minusem, mimo wszystko, że jest ta niezła kadra, to ja tych liderów w środku pola nie widzę, no bo niby powinien być Kubicki, niby powinien być ten Sajew, który powinien yy, prowadzić tą grę, niby powinny być skrzydła, tak samo FlavioPaixao, najlepszy strzelec, który gwarantuje te kilkanaście goli w sezonie, ale w tym sezonie tych liderów nie widać, jeżeli chodzi o poziom gry i to później się przekłada na wyniki, takie jest moje zdanie.
I tutaj jak zwykle wybieram najlepszego piłkarza rundy jesiennej oczywiście w Lechii. Dla mnie no, bezapelacyjnie DusanKuciak. No, od kilku dobrych lat już w polskiej Ekstraklasie zaczynał przecież w Legii, później był transfer do Hull City i wrócił do Polski. Gra od kilku sezonów w Lechii Gdańsk, kapitan, kapitan Zielonych. No i wydaje się, że to jest najlepszy piłkarz. Można by było zastanawiać się, czy to nie FlavioPaixao, czasem najlepszy snajper gdańskiej Lechii, ale ja wybrałem Kuciaka. Jest to przede wszystkim ostoja defensywy, to jest bramkarz oczywiście, ale to jest ostoja defensywy, trzydziestopięcioletni bramkarz. No niedawno dostał powołanie do swojej reprezentacji, po kilku dobrych latach dostał powołanie do reprezentacji Słowacji jako trzydziestopięcioletni bramkarz. To widać, że ta, ten poziom jego gry i forma procentują. No i chwała mu za to, że cały czas jest w kręgu zainteresowań. Ja mu życzę, żeby z reprezentacją Słowacji latem pojechał na Mistrzostwa Europy. Zdecydowanie rozczarowanie dla mnie Żarko Udovicić. Znakomity sezon w Zagłębiu Sosnowiec, tym Zagłębiu, które spadło, dziesięć goli, później był transfer do Lechii. Miał bardzo nierówne spotkania, czasem zagrał świetny mecz, później znikał, no i w rundzie jesiennej tylko cztery spotkania. Problemy przede wszystkim też z kartkami, z czerwonymi kartkami, jakieś tam problemy moim zdaniem dyscyplinarne, no bo cały czas łapie te kartki, łapał te kartki, później musiał pauzować, dostawał kary od komisji ligi, no i dzisiaj Serb, trzydziestotrzyletni, rocznik osiem siedem, no ma problem, no bo ma cztery mecze w rundzie jesiennej i wydaje mi się, że to jest mało, a też wydaje mi się, że w Gdańsku będą się rozglądać za następcą Udovicicia i będą go chcieli transferować, no bo ten zawodnik nie prezentuje odpowiedniego poziomu. Dla mnie jest to największe rozczarowanie, jeżeli chodzi o Lechię Gdańsk. Jeżeli chodzi o transfery, tutaj na tapecie jest jeden zawodnik, Bartosz Kopacz, środkowy obrońca, były piłkarz Górnika Zabrze, Termaliki i Zagłębia Lubin. No przyszedł latem, tak, przyszedł latem właśnie z Zagłębia, skończył mu się kontrakt i dołączył do Lechii Gdańsk. Myślę, że to jest ostoja defensywy. Razem z Michałem Nalepą tworzą fajną parę środkowych obrońców w Gdańsku. No i wydaje mi się, że jeżeli wszystko dobrze, jeżeli będzie dobrze przepracowany okres ten przygotowawczy do rundy wiosennej, to wydaje mi się, że tych dwóch środkowych obrońców Nalepa, Kopacz to będzie mocna ostoja defensywy, jeżeli chodzi jeszcze w połączeniu z Filą, w połączeniu z Pietrzakiem na skrzydłach i w połączeniu właśnie z Kuciakiem. Lechia Gdańsk powinna przede wszystkim tracić o wiele mniej goli z tymi zawodnikami, ale tak jak mówię, zawodnicy muszą być przede wszystkim w formie. Lechia, nie, Lechia straciła w czternastu kolejkach dziewiętnaście goli, czyli no jest tak i źle, i, i dobrze, przeciętnie. Mogłoby być tych goli mniej, no ale tak jak mówię, obrazuje to wszystko ich miejsce w tabeli, to ósme miejsce w tabeli obrazuje tą sytuację, jeżeli chodzi o defensywę i ofensywę, bo w ofensywie mają dwadzieścia goli, czyli są na plusie, są jeden punkt na plusie.
Nie wygląda to wcale tak różowo. Jeżeli chodzi o najlepszych snajperów, no to jest FlavioPaixao, ma siedem, osiem goli i jest Łukasz Zwoliński, drugi z napastników Lechii, ma trzy gole, często wymiennie, czasami grali razem. Wydaje mi się, że też siła ofensywna Lechii jest na dobrym poziomie, jeżeli chodzi o polskie warunki i tutaj to miejsce w tabeli, cały czas to będę powtarzał, jest za niskie, jeżeli chodzi o potencjał tego zespołu. Moja ocena gdańskiej Lechii, no dołączmy do tego to, że będą grali w jednej ósmej finału Pucharu Polski, pojadą do Niepołomic na mecz z Puszczą. Wydaje się, że rywal jest idealny do tego, żeby znaleźć się w ćwierćfinale, ale jak wiemy, te pojedynki ekstraklasowców z zespołami z niższych lig często bywają dosłownie brutalne i często są rozczarowujące na niekorzyść naszych ekstra, ekstraklasowiczów. Dlatego tutaj bez lekceważenia LechiaGdańsk musi podejść do meczu w Niepołomicach z Puszczą. No i trzy gwiazdki, tak jak tutaj widać, oceniam, no bo wydaje mi się, że na wyżej zespół Piotra Stokowca nie zasługuje. Środek tabeli będzie ciężko w tym sezonie o puchary, tak mi się wydaje. Choć ta różnica do czwartego miejsca kilka punktów, pięć punktów straty, to nie jest duża różnica, no ale do trzeciego miejsca już jest dziewięć, jak dobrze liczę, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, tak, dziewięć punktów straty do trzeciego miejsca, które gwarantuje start w eliminacjach do Conference League. No jedyną przepustką może być właśnie ten Puchar Polski, jeżeli przejdą Puszczę Niepołomice, Lechia będzie już w ćwierćfinale i będzie na, na prostej do tego, żeby walczyć o półfinał, a później o finał. Ale te trzy gwiazdki to obrazują po prostu miejsce w tabeli, no bo nic tutaj więcej nie można dodać. Jeżeli chodzi o osobę Piotra Stokowca, wydaje mi się, że powinien dostać szansę i tutaj nawet nie ma dyskusji, że Piotr Stokowiec zostanie na rundę wiosenną i będzie pracował dalej z tym zespołem. No, nie wiem, jak oceniają go kibice Lechii, ale ja pozytywnie oceniam. Od piątego marca, od marca dwa tysiące osiemnastego roku Piotr Stokowiec pracuje w Gdańsku, czyli tak jak mówię, w marcu miną mu trzy lata. Jest to kolejny klub, w którym zakotwiczył na dłużej i wydaje mi się, że widać rękę trenera Piotra Stokowca. No to była ocena gdańskiej Lechii, ósmy zespół ligowej tabeli w Ekstraklasie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam na kolejne kluby od dziewięć do szesnastu. Cześć.